Ej, Abera, a co to jest za zeszyt?
Z tym zeszytem już nigdy nie dostaniesz pały z matematyki, bo nie dość, że na tylnej okładce jest mój pokój, w którym nagrywam, to na każdej stronie jest logo Abra Team. No chyba każdy chciałby to mieć. Wejdź na www.abra.yt i już teraz zamów swój zeszyt. Pierwszy link w opisie.
Czołem, witajcie, ja jestem Aberka i widzowie, popatrzcie, co się tutaj dzieje. Musimy uciec z więzienia. Okej, to nie będzie wcale takie proste. Popatrzcie, mamy mapeczkę w Stumble Guys, ale cały budżet został wykorzystany. Wszystkiego można się tu spodziewać. Zaczynamy oczywiście w celi. Sami widzicie, przez te kraty przejść się nie da. Choćbym spuchł, to nie ma takiej możliwości. Mamy, słuchajcie, siedzenie, mamy łóżko piętrowe, więc można by podejrzewać, że jakiś ziomek ze mną w tej celi siedzi, ale ja go tu nie widzę. Tak czy inaczej, widzę okno. Słuchajcie, jeżeli mamy uciec, to naprawdę musimy się pospieszyć, bo zaraz może przyjść jakiś właśnie więzienny strażnik i już wcale tak miło nie będzie. Dobra, ten klocek udaje nam się, słuchajcie, przesunąć, ale chyba mamy wejść tutaj. To wygląda, słuchajcie, jak kolejne pomieszczenie i mamy parkour, słuchajcie, popatrzcie, jest tutaj rura z wodą. Ta rura, słuchajcie, prawdopodobnie ma nas właśnie wybić na to coś. O kurczę, ty! Ej, to nie będzie, słuchajcie, aż takie proste, chyba żebym tak wskoczył. Oj, nie, nie. Oj, nie, nie, widzowie, dobra, już widzę, mamy małe tarapaty, ale ogarniemy, słuchajcie, ale ja bym tu chciał przeskoczyć, ty! Od razu wskoczyłem na dach. Nie wiem, czy miałem, słuchajcie, to zrobić, ale tak mi się w każdym razie wydaje. I teraz, słuchajcie, przeglądając ściany, szukamy, słuchajcie, przejścia. Ja nic takiego tutaj nie widzę, chyba że mamy wejść, słuchajcie, tu, ale tutaj się trochę boję spaść. Dobra. Spadliśmy. Jesteśmy, słuchajcie, w jakimś kolejnym pomieszczeniu i póki co, popatrzcie, jest kolejna cela, słuchajcie, jest kolejna cela, ale w kratach mamy dziurę. Ej, totalnie nie chcę przerywać tego filmu, więc powiem szybko. Wchodź na koniec sklepu w Stumble Guys i wpisuj kod ABRA raz na tydzień. To mega ważne, pozdro. Ej, oglądajcie to, słuchajcie, do samego końca, bo naprawdę sam jestem ciekaw, czy uda nam się uciec. Słuchajcie, tutaj mamy jakieś przejście i tutaj mamy jeszcze jedne ułamane, słuchajcie, kraty. Być może to jest właśnie kolejne przejście. Tak to w każdym razie, słuchajcie, wygląda, że możemy przejść albo tędy, albo możemy przejść tędy. No i powiedzmy sobie szczerze, tutaj, słuchajcie, nie ma żadnej szansy na przeżycie. Nie wierzę w to, nie wierzę. Dlatego dawajcie, będziemy bardziej cwani i pójdziemy sobie tędy. Rzucam kostkę, żeby zobaczyć, słuchajcie, czy tutaj w ogóle legalnie jestem w stanie przejść, ale chyba tak. Dobra, tutaj, słuchajcie, no powiem tak, te ściany, słuchajcie, bardzo utrudniają, co nie? Że teraz na przykład nic nie widzę, ale to, słuchajcie, jest wyzwanie. Patrzcie, udaje nam się wyjść. Okej, wyszliśmy, słuchajcie, z budynku, natomiast dalej jesteśmy na właśnie jakimś takim więziennym terenie, więc chyba tak, chyba trzeba tutaj spróbować po prostu przejść to bokiem. Ty, jeżeli uda nam się uciec z pierdla w taki sposób, to będzie, słuchajcie, naprawdę grubo. Tutaj, słuchajcie, będzie ciężko, ale okej, ogarniemy, ogarniemy. Dobra, ty, nie, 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 ratuj się i pytanie, gdzie nas odrodzi?
Okej, odrodzi nas tutaj, więc dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj na grzybka, słuchajcie, spróbujemy właśnie tutaj tak o tym grzybkiem. O kurde, o nie. Dobra, tak to nie zadziała, ale tutaj wracam, nie! Ej, mamy, słuchajcie, naprawdę nie aż tak mało czasu, więc trzeba się dość mocno, słuchajcie, pospieszyć. Dawaj tutaj, dawaj tutaj. O kurde, nie! Ej, masakra, dobra. Spróbujmy, słuchajcie, to sobie przekręcić ładnie, pięknie. I teraz tutaj, wjeżdżam tutaj, wjeżdżam tutaj, to mnie wybija, to mnie wybija, ale damy radę, damy radę, damy radę, damy radę, damy radę. Chyba nie. Ej, nie spodziewałem się, że tutaj, słuchajcie, będzie najcięższy fragment calutkiej mapki. Popatrzcie na to tylko, co się tutaj dzieje. Dobra, przechodzę tutaj sobie boczkiem. I teraz dawaj, i teraz dawaj, na szybkości, na szybkości, na szybkości, nie! Ej, bardzo trudno, słuchajcie, bardzo tutaj się robi trudno, ale ogarniemy, słuchajcie, ale ogarniemy. Dawaj, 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 dawaj. Kurde debele, co to ma być? Dawaj, pół, przed siebie. Oj, słuchajcie, nie no, naprawdę, ten fragment jest mega, ale to mega, słuchajcie, trudny. Dobra, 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 dobrze nas wybije. Ej, nie wiem, słuchajcie, naprawdę nie wiem, czy to się uda, słuchajcie, spróbujmy tędy, spróbujmy właśnie, słuchajcie, jakoś tędy. Oj! Czasu jest, słuchajcie, niewiele, naprawdę, słuchajcie, można by spróbować tym grzybkiem, ale ten grzybek, słuchajcie, nie chce nam pomóc w ogóle. Dobra, próbujemy sobie tędy. O, dobrze nas wybiło! Dobrze nas wybiło i tutaj pozostaje tylko laser. Tylko nie zwarzywić lasera i dobra, udaje nam się uciec. Mamy to, widzowie! Ale na tym nie kończą się nasze problemy, dlatego nie wychodźcie pod żadnym pozorem z tego filmu. Popatrzcie, mamy opuszczony dom i musimy rozwiązać zagadki, aby z niego uciec. Tak, dokładnie, słuchajcie, mamy kolejną mapkę w tym stylu. Będą parkury, będą zagadki i przede wszystkim będzie, słuchajcie, naprawdę spora presja czasowa. Musimy się tutaj, słuchajcie, dość mocno, myślę, postarać. Ja znam, słuchajcie, ja znam tutaj triki właśnie osób, które budują nam mapeczki i podejrzewam, że tutaj wcale nie będzie aż tak prosto, ale oczywiście, o yo! Postaramy się, słuchajcie, zrobić co w naszej mocy, żeby, słuchajcie, tutaj nie było wcale tak źle. Czy ja mogę doskoczyć bezpośrednio tutaj? Mogę. Okej, czyli teraz tak mogę sobie doskoczyć i tutaj, o, dawaj, dawaj na to. Dobra, mamy tutaj, słuchajcie, strzałeczkę, że miałem się chyba pokierować z tego właśnie na to, teraz, słuchajcie, na to i tą wodą wyjdziemy, słuchajcie, chyba z pierwszego pomieszczenia. O, nie wyszliśmy jeszcze z pomieszczenia, czy ja mogę tutaj przejść? Nie. Tutaj, słuchajcie, nie mogę przejść. Podglądam, słuchajcie, ściany, patrzcie, cheatujemy, cheatujemy, ale słuchajcie, no niestety za dużo nam to nie daje. Widzę, że chyba musimy, słuchajcie, przejść tędy. Ej, nieźle, po suficie się tutaj łazimy jak totalne szefy. I tutaj, słuchajcie, jakoś musimy spróbować tędy przejść. Czy nie? Nie tędy! To jest chyba, słuchajcie, jeden wielki fake. Tak, musimy pójść na drugą stronę. Okej, straciliśmy całkiem sporo czasu, więc słuchajcie, nie jest łatwo, słuchajcie. Sami widzicie, nie jest łatwo, ale lecimy tutaj, bo tutaj jest dziura. Tu widziałem, słuchajcie, popatrzcie, taką dziurę, przez którą już właśnie przejść się jak najbardziej da. I teraz, no tutaj musimy uważać. Jak spadniemy, słuchajcie, no to giniemy. To giniemy i wcale nie będzie, słuchajcie, kolorowo, więc naprawdę tutaj trzeba się postarać. Dobra, przepchniemy ten blok. Jego waga, słuchajcie, jest taka nawet nie za duża, więc spokojnie, słuchajcie, nam się raczej uda właśnie go ajajaj, dobrze przepchnąć. I teraz pał, pał. Dobra, mamy, słuchajcie, przejścia. Mamy przejścia, z tym, że co, jedno nas spala? Chyba tak, chyba, słuchajcie, jedno nas spala, więc naprawdę teraz to trzeba się pospieszyć, jeżeli chodzi o czas, słuchajcie. Teraz to naprawdę trzeba się pospieszyć, okej.
Co zrobiłem źle? Ej, tego nie wiem. Wydawało mi się, że słuchajcie, znalazłem dobrą drogę, a tutaj popatrzcie, zostałem strollowany. Nie no, słuchajcie, tędy zdecydowanie trzeba przejść. I teraz, słuchajcie, zdecydowanie trzeba tędy przejść. Dobra, mamy to. Popatrzcie, rozwiązaliśmy jakąś, słuchajcie, formę zagadki. Tam jest meta, ale słuchajcie, zanim do niej dojdziemy, to musimy najpierw znaleźć trasę. Więc trasa prowadzi, słuchajcie, teraz tędy. Wyszliśmy na pewno z jakiegoś opuszczonego domu, więc jest w porządku. Natomiast tutaj, sami widzicie, mamy labirynt, słuchajcie. Mamy jakiś w ogóle, nie labirynt, mamy boisko, słuchajcie. Wejdę sobie na górę, żeby podpatrzeć. Okej, bo tutaj jest meta, ale słuchajcie, ja nie wiem, czy to nie jest jakaś fejkowa meta. Mamy piłkę i nie wiem, czy my mamy, słuchajcie, przepchnąć tą piłkę, żeby aktywować jakieś przejście. Kurczę, naprawdę powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia, bo tutaj jest meta, więc ja bym spróbował, słuchajcie, na nią wejść, ale boję się, że ona będzie fejkowa. Ej, dobra meta! Chciałbym powiedzieć, że to koniec naszych kłopotów, ale niestety mamy kolejny poziom i kolejne zmartwienie. Tym razem, słuchajcie, jako już, że uciekliśmy z budynku jednego, drugiego, to teraz musimy, słuchajcie, naprawdę zadbać o to, aby polecieć w górę, żeby ktoś, kto nas, słuchajcie, szuka, po prostu nas nie znalazł, co nie? No bo uciekliśmy z pierdla, więc jesteśmy mocno poszukiwani i to, słuchajcie, nie ulega żadnym wątpliwościom. Mamy teraz, słuchajcie, mapeczkę, która naprawdę będzie wymagająca, dlatego warto zapiąć pasy, warto obejrzeć to do końca. Pamiętajcie, żeby wejść na www.abra, to jest to pierwsza linijka w opisie, po takie cieplutkie bluzy, czy chociażby czapeczki, słuchajcie, są w takim kolorze, są w czarnym kolorze, do każdego zamówienia zdjęcie z autografem totalnie za free. Ja sam ciuchy Abra Team noszę na co dzień, słuchajcie, i powiem szczerze, jestem mega, mega zadowolony. Czy jest zimno, czy jest ciepło i mam jakąś koszuleczkę, zawsze, słuchajcie, jest fajnie. Czapeczki kozackie, wiadomo, breloczek do kluczy mam <laughs> zawsze przypięty, więc przynajmniej nie zgubię kluczy, bo w ogóle jestem osobą, która gubi, słuchajcie, strasznie często klucze. Znaczy strasznie często. To też nie tak, że co tydzień gubię klucze, ale wiecie, co mam na myśli. Są takie osoby, które nigdy nie zgubiły kluczy. No, a ja gubię. I od kiedy właśnie mam brelok Abra Team i jeszcze mam smycz jakby tak podpiętą, żeby ona zawsze była w plecaku, to jakoś tego nie gubię, więc w razie co polecajka. Oczywiście pierwsza linijka w opisie każdego filmu. Ja tak czy inaczej, słuchajcie, tutaj mam mocny skok. Kurczę, powiem wam, czuję presję czasową. Musimy, słuchajcie, się pospieszyć, a ja nie mogę tego przeskoczyć. Powiecie, Abra, ale ty masz przecież zdolność piłki. No tak, słuchajcie, jeżeli teraz się nie uda, to słuchajcie, no nie. Po prostu tutaj emotka skok prawdopodobnie poszła w ruch, kiedy twórca tej mapy ją tworzył i nie pomyślał w ten sposób, że ej, ale bez emotki skoku się nie uda, co nie? Więc słuchajcie, ja lecę tak, okej, dobra, mamy tak czy inaczej. A może, słuchajcie, dałoby się to bez emotki skoku, ale mnie się wydaje, że naprawdę zrobiłem co w mojej mocy, chyba że po prostu, słuchajcie, dawno, dawno na WF-ie nie byłem. Jak nie byłem na WF-ie, słuchajcie, to nie robiłem skoków w dal, no i sami widzicie, jak to się skończyło, słuchajcie, no niestety nie skoczyłem zbyt wysoko. Tutaj, popatrzcie, mamy, słuchajcie, jakiegoś totalnego robota, ale my chyba, słuchajcie, musimy wskoczyć tutaj, popatrzcie, tu jest jedna meta, druga meta, co to jest za robot, to ja, słuchajcie, naprawdę nie wiem, ale dawajcie, jedziemy tędy, jedziemy tędy, tutaj, ej, serio, Co to jest? Ty, ja powinienem, słuchajcie, naprawdę się tego bać. Powinienem się bać i może wiecie co? Po prostu ja już będę stąd uciekał. Okej, te, słuchajcie, fragmenty zawsze bardzo zdradzieckie, ale ogarniemy, słuchajcie. O kurde, o kurde, widzieliście? Jak to nas, słuchajcie, spychało? Ale dobrze, poradziliśmy sobie. Tutaj mamy, słuchajcie, wyskocznie, więc dawaj, O kurde! O kurde! O kurde! Co jest? Tu jest checkpoint! O ciepieru! Twórca mapki mocno przesadził. Ale my się, widzowie, nie poddajemy, lecimy dalej. Jest presja czasowa, ale poradzimy sobie. Poradzimy sobie. Ja tylko niestety nie wiem, co tutaj, słuchajcie, zrobiłem nie tak. Bardzo bym chciał się, słuchajcie, dowiedzieć, co mogłem zrobić lepiej, żeby, słuchajcie, się dobrze tutaj wybić. To na co ewentualnie wpadam, to żeby, słuchajcie, tutaj stanąć jak najdalej tylko się da. Dobra, dobra, teraz, słuchajcie, żyjemy. Ale popatrzcie, mapka ciągnie się dalej. Oj, naprawdę nie wiem, czy się wyrobimy. To musicie już mocno trzymać kciuki. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu, słuchajcie, czy damy radę. Serio, jestem bardzo ciekaw waszej opinii, bo serio mamy mało czasu. Więc napiszcie, a ja przypnę wam serduszko. Tylko słuchajcie, żeby dostać serduszko, to umówmy się w ten sposób. Trzeba subować kanał z dzwoneczkiem. To jest, słuchajcie, hiper, hiper ważne. Dobra, tutaj, oj, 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 oj. Nie ma już miejsca, słuchajcie, na failowania, a przede wszystkim nie ma czasu, słuchajcie, na failowania. Lecimy, lecimy, słuchajcie, nie śpimy, dawajcie, bo to już jest końcówka mapy, ale naprawdę, słuchajcie, no ja nie wiem, czy my mamy nawet pół minuty. Powiem szczerze, nie mam pojęcia. Naprawdę, słuchajcie, tego czasu jest gigantycznie mało, więc dawajcie, lecimy, lecimy, lecimy. Tutaj jeszcze, słuchajcie, muszę znaleźć dobre przejście. Nie wiem, którędy będzie dobrze. O, tu jest check! O nie! O nie! On to specjalnie zrobił, żebyśmy na pewno nie wygrali. Ale my się nie poddajemy, my jeszcze mamy szansę uciec. Zostaliśmy wkopani. Ale teraz na tym poziomie, słuchajcie, serio mamy szansę się odkuć. Popatrzcie, mamy kilka dróg do wyboru. Nie wiem, która droga będzie, słuchajcie, najlepsza. O jo! Widzę, że tutaj będzie, słuchajcie, ciężko, ale z tym młotkiem, słuchajcie, jestem w stanie naprawdę konkurować. Dobra, okej, udało się, słuchajcie, tego młotka uniknąć. Dobra, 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 dobra. Tutaj polecimy sobie w ten sposób. Naprawdę, słuchajcie, nie mam bladego pojęcia, którą drogą powinniśmy lecieć. Wiem tylko tyle, że tutaj, oj, tutaj to, słuchajcie, naprawdę trzeba coś dobrego wybrać. Tak, ta meta będzie na pewno fejkowa. Ja myślę, że, słuchajcie, odbiłbym się chyba od tej trampolinki. Poleciałbym chyba na to. Nie wiem tylko, czy to jest checkpoint, słuchajcie, czy nie, ale dawajcie, polecimy sobie tak, polecimy sobie teraz tak. Dobra, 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 odbij się i teraz na grzybek. Dobra, teraz z grzybka, słuchajcie, uwaga na kolejny grzybek. Doskoczyłbym chyba, słuchajcie, tam, ale troszeczkę się cykam, więc dawaj, dawaj, polecimy sobie tutaj na to. Ej, dość ciężka mapa, co nie? Na zasadzie, że ona nie jest jakaś trudna, tylko trzeba bardzo dobrze ogarnąć, czy przypadkiem coś cię nie rozwali, co nie? Jakaś tutaj piłka, jakiś tutaj, powiedzmy, żebyś właśnie się nie ześlizgnął na płotku. Trzeba mieć dobrą koordynację, serio, trzeba mieć naprawdę dobrą koordynację, ale mapka fajna. Tutaj, słuchajcie, pieniążki Mr. Beasta, czyli coś, czego najbardziej nie lubimy na świecie, ale popatrzcie, to jest w ogóle jeszcze na tak ogromną odległość. Typowe! Typowe wkopanie mnie, ale ktoś dał mi checkpoint, słuchajcie. Nie wiem, czy to bogowie Stumble Guys się zlitowali nade mną, ale naprawdę nie ma, słuchajcie, na co narzekać. Tutaj widzę już, słuchajcie, metę, więc trzeba podlecieć do góry, zdecydowanie. No właśnie, ej, w sumie to nie wiem. Popatrzcie, tu jest jakaś blokada. Ty, zostałem jakby uwięziony.
O kurde, dobra, jedziemy dalej, słuchajcie, no i ten młotek, słuchajcie, ten młotek, ja już widzę, słuchajcie, tarapaty związane z tym młotkiem. Nie wiem, słuchajcie, jak my mamy to... O! Ty, za pierwszym razem się udało, dobra, to szybciutko, bo teraz dopiero będą tarapaty. Mamy tutaj naprawdę niedługie i niekrótkie ale ciężkie. Nie no dobra, z tej perspektywy jest jednak bardzo długie, tak się tylko wydawało, że no wcale nie jest takie długie. Jest długie, słuchajcie, i popatrzcie, ma takie właśnie bloki, które mogą być dla nas sporym zmartwieniem, co nie? Dobra, trzeba się tutaj mocno skupić, słuchajcie. Jak się skupimy, to poradzimy sobie na pewno, słuchajcie, na pewno będzie dobrze, tylko serio, tutaj trzeba zrobić full fokusik, co nie? Nie wiem też, co jaki czas, słuchajcie, będą tutaj checkpointy, ale serio staramy się, słuchajcie, staramy się, nie poddajemy się i dawajcie, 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 musimy uciekać, serio, uciekliśmy z więzienia, potem z jakiegoś domu strachów, więc może nas zarówno policja gonić, ale jakieś demony mogą nas, kurczę, gonić, więc dawajcie, naprawdę, słuchajcie, lecimy, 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 lecimy. O, dobra, udało mi się tutaj zdążyć, spoczko, okej, no powiem wam szczerze, czuję się mocno taki, kurczę, sfokusowany, żeby tutaj nie odpaść, więc serio, trzymajcie za mnie tutaj dość mocno kciuki. Popatrzcie, mamy taki fragment, kurczę, można powiedzieć niezamiły. Dobra, jak stanę tutaj, to mnie na pewno spalić nie spali, więc... Oj, dobra, trzeba, słuchajcie, tutaj pójść dalej i teraz tak, zrobimy w ten sposób. O nie, nie! Dobra, nie przemyślałem tego. A czy ja mogę, słuchajcie, tutaj spróbować dołem? Tak, słuchajcie, jestem w stanie to przejść dołem. Tutaj, słuchajcie, zrobimy tak. O, nice! Idealnie to wyszło. Można powiedzieć, nie no, ja to zrobiłem celowo. Ale oczywiście, słuchajcie, byłoby to kłamstwo. To był totalny, słuchajcie, farcik, co nie? Dobra, tutaj się zatrzymamy na tym. Ładnie, pięknie się tutaj zatrzymamy. Tutaj sobie podskoczymy w ten sposób. Dobra, ładnie, pięknie. Tutaj wskoczymy sobie na to. Ten klocek, słuchajcie, będzie się teraz przekręcał, więc musimy, słuchajcie, podskakiwać, kiedy te bloczki... <gasps> Ale lag, widzieliście to, słuchajcie? Kiedy te bloczki będą się chciały przekręcać, no to, słuchajcie, my musimy już być dalej. Okej, okej, dobra, spoko, spoko. O, yo, dobra, ej, udało nam się tutaj wskoczyć i popatrzcie. O, dobra, powiem wam szczerze, no tutaj może być ciężko. Okej, spróbuję sobie zrobić w ten sposób i teraz, oj, oj, wracaj tutaj, wracaj tutaj, wracaj tutaj. Nie wiem, słuchajcie, czy to TNT w ogóle będzie mi jakby pomocne, czy ono Ej, a może ja bym właśnie zrobił, żeby ono mnie wybuchnęło, słuchajcie. Może ono jest w stanie wybuchnąć mnie właśnie na metę, przynajmniej taki był plan. Dobra, to może jeszcze zobaczmy to. Jeżeli to mnie, słuchajcie, nie wybuchnie na metę, to po prostu zostawiamy już te pozostałe TNT, a w sumie tylko jedno. Oj, nie, zdecydowanie, słuchajcie, zdecydowanie to nas nie wrzuca na metę, więc po prostu ja sobie uciekam tędy. Lecimy sobie tutaj tędy. Okej, dawaj, dobra, ciach, ciach, daleki skok. O, tutaj to, słuchajcie, trzeba będzie, wiecie co zrobić? Trzeba będzie właśnie zrobić dużą przeciwwagę. Dawaj, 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 aż sobie kociołek robię tutaj, co nie? Z zupą. I tutaj, patrzcie, wskakujemy, dobra, udaje nam się uciec, ale niestety to nie koniec naszej ucieczki.
O ty, nie, dobra, to jest niewykonalne. Ej, naprawdę, nie wiem, jak my niby mamy to zrobić, ale oczywiście postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby tutaj przetrwać. Natomiast tutaj, słuchajcie, będzie hardcore. Ja już to widzę, słuchajcie, tutaj będzie naprawdę ogromny hardcore. Mamy tutaj jakiś grzybek, natomiast żeby pójść na tamtą metę, oj, to się nie uda, słuchajcie. Nie wiem tylko, jak my mamy tutaj w ogóle spróbować to zrobić. Tak sobie pomyślałem, dawajcie wskoczymy tutaj. Nie wiem, czy to jest jakaś forma checkpointu, czy też nie. Chyba, słuchajcie, niekoniecznie, ale dobra, ja bym, wiecie, co spróbował zrobić, bo to jest chyba jedyna droga, moim zdaniem, żeby zrobić tak i żeby zrobić teraz tak. Inaczej nie wierzę, nie wierzę, a nie, no wiecie co, podwójną spacją może też by się udało. Natomiast sami widzicie, naprawdę to będzie, oj, bardzo trudne, słuchajcie, do ucieczki. Bardzo, bardzo to by... O kurczę, to będzie naprawdę, słuchajcie, ciężkie wyzwanie, ale poradzimy sobie, słuchajcie. My sobie poradzimy, bo jesteśmy w Abra Team. Serio, słuchajcie, jesteśmy w Abra Team i my się nie poddajemy w jakiejś tam byle jakiej sytuacji, więc dawajcie, o wow. Serio, wpadajcie, zamawiajcie, pierwsza linijka w opisie, czy bluzy, czy koszulki, czy cokolwiek innego, kurczę. Nie no, tu jest, słuchajcie, hardcore, tu jest... O, ciepierun, widzieliście jeszcze, jak przylagowało? Fajnie, fajnie. Dobra, jestem tutaj i tak sobie pomyślałem, słuchajcie, a co gdyby to przeskakiwać właśnie bez podwójnej spacji, tylko w taki sposób? Może to, słuchajcie, jest rozwiązanie i przynajmniej póki co tak się wydaje, słuchajcie, że to jest właśnie rozwiązanie. Dobra, tutaj to akurat trzeba będzie... A, blisko, co? Nie, dobra, słuchajcie, to trzeba jednak delikatnie inaczej, czyli tak, tutaj sobie lecimy tak, okej, co już właśnie odkryliśmy. Emotka skoku, zdecydowanie, słuchajcie, tutaj by bardzo, bardzo pomogła emotka skoku. Sami widzicie, no nie? Ona by zrobiła tutaj ogromną robotę. Natomiast, aha, dobra, jestem tutaj i słuchajcie, nie wiem, jak ja mam to spróbować zrobić, ale ja bym chciał właśnie doskoczyć to... <gasps> Blisko, co? Jak tak dalej pójdzie, to na bank, słuchajcie, nie zdążymy tego przejść, nie? Serio. Dobra, jestem tutaj i zastanawiam się, słuchajcie, no tam chyba już doskoczyć nie doskoczymy, ale mogę zrobić, słuchajcie, coś... O, naprawdę, naprawdę. O, dało checkpoint, ej, dobra, całe szczęście, że, słuchajcie, tak oszukaliśmy, bo serio, ktoś, kto zrobił tą mapę, bardzo, bardzo mu zależało, żebyśmy, słuchajcie, nie uciekli właśnie, żebyśmy zostali w więzieniu na zawsze, więc skoro on, słuchajcie, chciał nas wpakować w kłopoty, to całe szczęście, że miałem właśnie tą zdolność, słuchajcie, piłki, no bo my w takim razie, że tak powiem, odbiliśmy delikatnie piłeczkę, co nie? Dobrze się, słuchajcie, stało, naprawdę dobrze się tutaj stało. Okej, dawaj tutaj, lecimy sobie w ten sposób i teraz tak, z trampoliny na grzybka, z grzybka, okej, dobra, tutaj bym tak zrobił, okej, w ten sposób i teraz tak, trampoliniarze, jeden, O kurczę, mała odległość, dobra, dobra, drugi, tutaj słuchajcie, trzeci, nie wiedziałem, że one będą tak, słuchajcie, wykalkulowane, więc trzeba tutaj na takie rzeczy uważać, dobra, i jesteśmy na górze. Teraz tak, ja bym przeszedł to w ten sposób, bo chyba twórca chciał, żebyśmy my się kręcili na tym kółku, ale w sumie to czemu mam się kręcić, jeżeli, słuchajcie, tutaj mamy właśnie coś takiego. O, tutaj trzeba poczekać, popatrzcie, mamy metę, ale to może być bardzo zdradzieckie, że ona już tutaj, słuchajcie, jest, więc naprawdę poczekajmy, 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 na przykład nie wiemy, słuchajcie, po jakim czasie znika ten kafelek. O, do...
Widzicie? A, tutaj nie było tak łatwo. Całe szczęście, słuchajcie, jest checkpoint, którego udało nam się, słuchajcie, dotknąć właśnie w tym momencie. Tutaj mamy, słuchajcie, grzybka i okej, udaje nam się, słuchajcie, jesteśmy praktycznie na wolności, ale zostaje nam ostatni element, ostatni 1% praktycznie, żeby już, słuchajcie, na wolności być, uciec i żeby policja nas nie goniła za to, że uciekliśmy z pierdla. Musimy, słuchajcie, przejść ten etap. On wydaje się być najprostszy z całej tej układanki pod tytułem Dzisiejsza ucieczka z więzienia. Serio, to wydaje się być absolutnie najprostsze, ale wcale nie musi takie być. My już wiemy, że takie mapki często bywają zdradzieckie. Naprawdę, słuchajcie, one bardzo lubią potrolować. Może, słuchajcie, być tak, że będzie bardzo prosto, ale wcale właśnie nie musi tak być. O, widzicie? Już mogłem tutaj spaść, a potem by się okazało, że na przykład nie mamy checkpointa. Więc serio, trzeba, słuchajcie, uważać. Trzeba uważać, trzeba być bardzo skoncentrowanym, słuchajcie. Okej, dobra, boję się dotykać, słuchajcie, boję się nawet tego dotykać. Po prostu przeskoczmy. Te odległości są tutaj, słuchajcie, spore, ale radzimy sobie z tym, jak najbardziej sobie, słuchajcie, z tym radzimy. O, tutaj, słuchajcie, raczej ta odległość będzie mniejsza. O, w tym miejscu, dobra, dobra, dobra. Widzę metę, słuchajcie, widzę metę, ale zanim, słuchajcie, meta, no to sami widzicie, tutaj jest dużo tych kręcących się, słuchajcie, bloczków, które na pewno, słuchajcie, miłe to dla nas nie będą, ale spokojnie, słuchajcie, spokojnie, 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 żeby tutaj właśnie czegoś nie zwarzywić. Dobra, okej, będzie się przekręcał, będzie się przekręcał, dobra, teraz my lecimy. O! Dobra, widzicie, było blisko, słuchajcie, było tutaj blisko. O, dobra, jest git. I teraz, słuchajcie, nie wiem, co mam zrobić. Teraz, słuchajcie, kompletnie nie wiem, co my mamy, słuchajcie, tutaj zrobić, ale no chyba, słuchajcie, w jakiś absolutnie dziwny sposób musimy... O, no tak, tutaj, słuchajcie, tak jak mówiłem, będą ciężary, słuchajcie, tutaj będą ciężary. To, słuchajcie, na co jeszcze wpadłem, to że można by, słuchajcie, zrobić coś takiego. Dobra, i teraz tutaj tak, i tutaj, dawaj, dawaj. Łap się, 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 łap, dobra, bo to nas wywali i okej, okej, słuchajcie, oficjalnie, oficjalnie, oficjalnie tak, uciekliśmy.